No, pokazuje, że się połączyłem. Robię próbę przed losowaniem, które ma się odbyć o godzinie 18 dzisiaj. Czerwonej łyżki. Jestem na warsztacie. Ale czy wy mnie widzicie, to nie wiem tego. Bo robię to pierwszy raz. Nie widzę żadnego tutaj. Pokazuje mi, że 0 widzów, 0 łapek, to czyli chyba nikogo nie ma. A czas się odlicza. O, jest ktoś, witam. Jan Kowalski, elo. Robię to pierwszy raz, żeby zobaczyć, jak to będzie działało, bo chcę zrobić losowanie tej łyżki czerwonej dzisiaj. I żeby jakoś się przygotować. Jestem na warsztacie i to będzie wyglądało właśnie w ten sposób, że się połączę i na komputerze wybiorę ten program do losowania. Tą stronę włączę do losowania, kliknę ten link z tego filmu, no i będziemy losowali te łyżki czerwone. Te komentarze tak szybko tutaj. Cześć, cześć, siema. Pierwszy raz to robię, ale mam nadzieję, że to będzie, że dobrze wyjdzie i że będziecie zadowoleni. Chciałem zrobić właśnie tak na żywo, żeby to jakoś było sprawiedliwie, żeby po prostu na żywo to wylosować. Jak fajnie wyjdzie, to zrobimy może jeszcze jakiś konkurs. No wszyscy witam, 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 będzie dobrze. Witam Cię, Łukaszu. No ja też Was wszystkich witam. Zaraz się tak i tak rozłączę, bo to jest tylko próba zrobiona, bo teraz mam wyjazd. Muszę wyjechać tam w takiej sprawie rodzinnej, wrócę. Mam nadzieję, że się nie spóźnię. Tak zrobię, żeby się nie spóźnić. Jeżeli ewentualnie będzie trochę po 18, ale mam nadzieję, że na 18 zdążę i te losowanie zrobię. No i chyba chłopaki mi pomogą, Ignacy i Karol, jak będzie wszystko, jak będzie się im chciało, ale mam nadzieję, że będą chcieli w tym uczestniczyć. Jest elegancko, próba udana. Dobra. Dobra, to co? Rozłączam się. A ile jest widzów? O, 528 widzów, 37 lajków. Tutaj u góry to pokazuję. To będzie musiało być dużo widzów, bo po komentarzy pod tym filmem jest tam ponad 2000, także będzie musiało być ze 2000 widzów. Tylko się jeszcze zastanawiam, jak to zrobimy. Jak kogoś wylosuję, to będę potrzebował dane, żeby to wysłać, albo napisać w komentarzu, będzie trzeba swoje dane. Jak ktoś zobaczy, że zostanie wylosowany, albo chyba najlepiej będzie na maila, bo mail będzie podany, znaczy jest podany w opisie tego filmu, co jest odnośnie tego losowania. No jakoś to rozwiążemy. No taki pierwszy konkurs, także no, <laughs> jakoś to będzie. 2000 łyżek, tak. No 2000 łyżek to by trochę się nazbierało tych pieniędzy.
Ja bym musiał wydać dużo, no. Dobra. Dobra, to dziękuję wszystkim. Jest 546 widzów, także taki nieplanowany live, a już trochę tych widzów jest. Teraz się będę próbował rozłączyć. I tak, żeby to zapisać, tego live'a. Na razie, cześć. Czy na pewno chcesz?